Na obwód. Kleniewski do środka. Kleniewski niecelnie, ale jest dobitka Rydłowskiego i to pierwsze punkty w dzisiejszym spotkaniu. Mataczyński. Świetny dostrzegł Łągwę i ten. Pampuch. Stroiński za trzy punkty. Włoch do Jędrzejczyka. Jędrzejczyk za trzy punkty. Kleniewski pod kosz. Świetna dwójkowa akcja. Łągwa z Jędrzejczykiem tam mocno naciska Mikołajczyk, ale zobaczmy, poradziła sobie ekipa poznańskiej Pyry. Pampuch. Pampuch, ależ oszukał teraz Borusińskiego. Piłka w rękach Pampucha. I poznaniacy w poszukiwaniu kolejnych punktów. Pampuch indywidualnie. Pampuch pod kosz, ale do kosza nie wpadła. Jędrzejczyk, trzy sekundy. Pampuch. Aleks Pampuch. I trafia. Wejście pod kosz. Kleniewski niebocznej. No dają się znów zamykać poznaniacy w trudnych sytuacjach. Pampuch. Włoch. Za trzy punkty z Poznania. Łągwa. Mataczyński dostał piłkę pod kosz. Trafia! Łągwa dwójkowo z Jędrzejczykiem. Jędrzejczyk, o taki zerwany rzut. Pampuch, rzut niecelny. Łągwa zbiera. Mataczyński. Daleki półdystans i trafia. Ale zobaczmy, grają warszawiacy. Jest na czystej pozycji. Mikołajczyk. Dwójkowa akcja z Mizakiem. Michał Mizak. I trafia. Stroiński. Do Łągwy. Ten za trzy punkty celnie. Jędrzejczyk. Mataczyński. Pampuch sam pod koszem. Dostał piłkę. Mrówczyński. Mrówczyński pod kosz. Na lewą rękę. No jest sam. Aleks Pampuch. Jak się minąć. Mrówczyński na koźle. Mrówczyński w ostatniej sekundzie akcji nie trafia, ale zbiór. Pampuch. Pampuch. Miał tam dwóch rywali, ale Regulski odcinany tam przez Chojnackiego. Dostał piłkę, ale to jest błąd.
Mrówczyński zablokowany przez Mataczyńskiego, ależ walka. Teraz Pampuch pod kosz, jeszcze ekstra pas. Sawery. Piłka na obwodzie, zostawiony sam Mikołajczyk na pozycji i trafia. Zobaczmy jeszcze jedno podanie. Łąkwa z narożnika. Mrówczyński. Sawery Mrówczyński pod kosz. I w swoim stylu Arczyk. Mrówczyńskiego. Mrówczyński, indywidualna akcja. I